Czy miałeś kiedyś wrażenie, że cały świat cię nie rozumie? Tak jakby niezależnie od tego, jak bardzo starasz się wyjaśnić swoje myśli i uczucia, a nawet wkładasz całą duszę w każde słowo, ludzie po prostu nie słuchają, nie rozumieją. Frustracja wynikająca z mówienia z głębi siebie i otrzymywania w zamian pustych spojrzeń, krytyki lub osądów może być druzgocąca. Ale dzisiaj chcę podzielić się z tobą czymś, co może całkowicie zmienić twoją perspektywę i sposób życia. Przestań próbować wyjaśniać swoje światło demonom zamieszkującym innych. Tak, to co słyszysz, jest prawdą. Często spotykamy ludzi, których kontrolują cienie, rany i wewnętrzne lęki. Ale oto klucz. Nie twoim zadaniem jest stawianie czoła tym demonom lub przekonywanie tych, którzy nie chcą być przekonani. Nie jest także twoim obowiązkiem oświecać tych, którzy zdecydowali się pozostać w ciemności. Pozwólcie, że opowiem wam historię, żeby to lepiej zilustrować. Dawno, dawno temu żyła młoda kobieta o imieniu Klara, osoba pełna marzeń i wewnętrznego światła, którą chciała podzielić się ze światem. Jednak za każdym razem, gdy próbował wyrazić swoją wizję, spotykał się ze ścianą krytyki i negatywizmu. Przyjaciele i rodzina mówili mu takie rzeczy jak: to nie jest możliwe, za dużo marzysz. Życie nie jest takie proste, jak myślisz. Klara początkowo próbowała wyjaśnić swój punkt widzenia, jednak im więcej mówiła, tym większe spotykała się z odrzuceniem. Stopniowo zaczęła zadawać sobie pytania, wątpić we własne marzenia. Pewnej nocy, ogarnięta zamętem, poszła na spacer pod rozgwieżdżonym niebem. Kiedy patrzył na gwiazdy, przez głowę przeszła mu głęboka myśl. Dlaczego próbuję przekonać tych, którzy nie chcą słuchać? W tym momencie coś się w niej zmieniło. Klara zrozumiała, że jej misją nie jest przekonywanie, ale po prostu bycie. Jego celem było świecić, dzielić się swoim światłem z tymi, którzy byli gotowi je przyjąć, a pozostałym pozwolić podążać własną ścieżką. Czy wiesz, dlaczego czujesz się wyczerpany za każdym razem, gdy próbujesz się usprawiedliwić? Ponieważ oddajesz swoją energię niewłaściwym osobom. Nie chodzi o to, że twoje marzenia są bezwartościowe lub że twoje słowa są nieważne. Po prostu niektórzy ludzie nie są gotowi na przyjęcie tego, co oferujesz. Wyobraź sobie, że trzymasz zapaloną pochodnię, symbolizującą twoją prawdę, twoją esencję. Jeśli spróbujesz pokazać to komuś, kto nie chce otworzyć oczu, ta osoba nie zobaczy światła, nie dlatego, że nie może, ale dlatego, że nie chce. Otwarcie oczu oznaczałoby zmierzenie się z własnymi cieniami i prawdami, które wolisz ignorować. I tu nadchodzi najpotężniejsza lekcja. Te cienie nie mają z tobą nic wspólnego. Krytyka, osąd i odrzucenie są projekcjami twojej niepewności. Nie należą do ciebie.
Kiedy próbujesz usprawiedliwić się przed tymi, którzy nie chcą cię zrozumieć, w rzeczywistości uczestniczysz w bitwie, która nie jest twoja. Tych wewnętrznych demonów, z którymi się borykają, nie można pokonać argumentami, a jedynie świadomością i osobistym uzdrowieniem, a jest to zadanie, które tylko oni mogą wykonać. Co więc możesz zrobić? Przestań się usprawiedliwiać. Przestań wyjaśniać swoje światło. Twojej prawdy nie trzeba bronić, po prostu trzeba to przeżyć. Ilekroć poczujesz pokusę, aby kogoś przekonać, zadaj sobie pytanie, czy rozmawiam z tą osobą, czy z jej demonami? Jeśli to drugie, oszczędzaj energię. Twoją misją jest błyszczeć dla tych, którzy są gotowi cię zobaczyć, a nie walczyć z cieniami innych ludzi. Kiedy przestaniesz marnować energię na usprawiedliwianie się, wydarzy się coś wspaniałego. Twoje światło się rozszerza, twój cel się wzmacnia i zaczynasz przyciągać ludzi, którzy naprawdę cenią twoją prawdę i rezonują z nią. Nie dlatego, że ich przekonałeś, ale dlatego, że rozpoznali w tobie to, czego szukali. Zatem począwszy od dzisiaj, zdecyduj się chronić swoją energię. Poświęć swoje światło tym, którzy są gotowi je otrzymać. Pozbądź się potrzeby wyjaśniania i zaufaj, że kiedy ludzie będą gotowi, przyjdą do ciebie. Nie zapominaj, że twoje światło ma potężną moc. Nie marnuj go, próbując oświecić tych, którzy wybrali życie w ciemności. Po prostu lśnij dalej.